Dzień dobry Państwu. Przez ostatnie pół roku niczego nie nagrywałem, gdyż zajmowałem się pisaniem książki. Książki o, eufemistycznie rzecz ujmując, kryzysie w Kościele katolickim. W najbliższym czasie wrzucę kilka materiałów, dzieląc się swoimi wnioskami, swoimi obserwacjami. Mam nadzieję, że wydadzą się Państwu interesujące. Na pierwszy rzut, na rozgrzewkę, dlaczego spadają powołania w Kościele katolickim, powołania kapłańskie, a raczej dlaczego niektórym się wydaje, że spadają, chociaż moim zdaniem spadają z innego powodu, a dlaczego spadają, o tym w następnym materiale. Zapraszam. Często próbuje się wytłumaczyć spadek powołań demografią. Rodzi się mniej dzieci, rodziny wielodzietne są rzadkością. W roku 2000 urodziło się o połowę mniej potencjalnych współczesnych kandydatów do seminarium niż w latach 80. Spadek powołań po 2005 można również częściowo wyjaśnić spadkiem urodzeń z końca lat 80. Główne przyczyny spadku powołań to m.in. niż demograficzny, wyjazd młodych ludzi za granicę. Argument ten, jak sądzę, często przywodzi na myśl osobom szukającym odpowiedzi na pytania o spadek powołań w Kościele katolickim za sprawą rocznika statystycznego Kościoła katolickiego w Polsce, który na stronie poświęconej powołaniom do kapłaństwa zamieszcza taki oto wykres. Widzimy na nim, że liczba alumnów diecezjalnych na żółto i zakonnych na niebiesko jest tutaj porównana z liczbą mężczyzn w wieku od 18 do 20 lat. Ten wykres rodzi kilka wątpliwości. Liczba alumnów oznacza wszystkich studiujących w seminariach duchownych, czyli 6 do 7 roczników, podczas gdy mężczyzn zgrupowano tylko z dwóch roczników. To wydaje się o tyle wątpliwe, że w czasie trwania nauki na seminariów bardzo wielu odchodzi, od około 50% zwykle w ostatnimi laty rezygnuje ze studiowania, w związku z czym ta krzywa nie będzie porównywalna w pełni. Należałoby porównać raczej studentów pierwszego roku, czyli tych zrekrutowanych dopiero do seminarium. Wówczas mamy szansę uchwycenia wpływu demografii faktycznie, dlatego że sumując wszystkie roczniki, uwzględniamy również wpływ innych czynników, na przykład jak atmosfera w seminarium, czy generalnie stan Kościoła w Polsce, powiedzmy. Druga wątpliwość rodzi się w związku z zakresem dat, jakie zostały tu uwzględnione, czyli dwie dekady, od 92 do 2012.
Czy zależność ta, która tutaj i tak nie wydaje się szczególnie mocna, byłaby potwierdzona, gdybyśmy uwzględnili szerszy zakres czasowy? W ostatnich rocznikach wydawanych przez ISKK poszerzono znacznie ten horyzont czasowy. Przyjrzyjmy się teraz temu wykresowi. Mamy już przedział czasowy od 1976 do roku 2016. Wszystkich alumnów diecezjalnych oraz cztery roczniki mężczyzn od 20 do 24 roku życia. Widzimy, że we wcześniejszych okresach raczej mamy do czynienia z zależnością odwrotną między demografią a liczbą powołań. Spadek przyrostu demograficznego, spadek populacji mężczyzn w wieku 20-24 wiązał się ze wzrostem powołań, natomiast wzrost tej populacji wiązał się z jej spadkiem. Jak mówiłem, pewna równoległość zachodzi tylko w wybranych momentach. Na pewno nie jest to zależność ścisła. Nadal jednak na tych wykresach grupuje się wszystkich alumnów diecezjalnych, wszystkich studentów seminariów oraz mężczyzn z kilku roczników. Postanowiłem zatem dotrzeć do danych dotyczących naboru w ogóle do seminariów diecezjalnych, czyli studentów pierwszego roku oraz mężczyzn w wieku, w którym takie decyzje się podejmuje, czyli powiedzmy 18 lat. Na tym wykresie mamy 18-latków liczonych w tysiącach do alumnów pierwszego roku diecezjalnych i zakonnych seminariów duchownych do roku 2019. Widzimy, że trudno mówić o takiej ścisłej zależności między tymi krzywymi. Tym bardziej, proszę Państwa, że chciałem zwrócić uwagę na to, że obydwa te wykresy są podwieszone pod różnymi osiami. Pierwsza z nich ma skalę od 0 do 400 tysięcy, druga ma skalę od 0 do 1400, co prowadzi do pewnego sztucznego w gruncie rzeczy stworzenia wrażenia równoległości. Dlatego, że jeśli podwiesimy je na tej samej krzywej, proszę zobaczyć, co się stanie. Czy teraz można mówić o jakiejkolwiek równoległości między tymi krzywymi? Oczywiście liczba osiemnastolatków w porównaniu do liczby alumnów to są zupełnie różne skale i trudno mówić o porównywalności między nimi. Dlatego, żeby już wyeliminować ten czynnik demograficzny, posłużymy się innym wskaźnikiem, to znaczy promilem alumnów w stosunku do populacji potencjalnych kandydatów. Na wykresie czarnym kolorem przedstawiono właśnie promil kandydatów w stosunku do osiemnastolatków. Teoretycznie, gdyby była ścisła zależność i wyłączna zależność między demografią a liczbą kandydatów do seminariów, powinna to być prosta.
Stały promil kandydatów z każdego pokolenia osiemnastolatków wstępowałby wtedy do seminariów. Widzimy, że przede wszystkim kształt tej krzywej jest uwarunkowany od samej liczby kandydatów, w niewielkim stopniu modyfikowany przez demografię. Takie modyfikacje zdarzają się dwukrotnie istotne, przede wszystkim między 88 a 89 rokiem ubiegłego stulecia oczywiście, kiedy pozorny wzrost liczby kandydatów tak naprawdę w porównaniu do jeszcze większego wzrostu osiemnastolatków oznaczał pewną stałą. Drugim takim momentem są lata 2008 do 2000 mniej więcej 9. Tutaj odwrotnie poniekąd spadek liczby kandydatów był mniejszy w porównaniu do znacznie bardziej dynamicznego spadku. Zanim przejdę do dalszych poszukiwań, chciałbym wyjaśnić jeszcze jedno nieporozumienie, czy częściowe nieporozumienie, mianowicie jednym z wytłumaczeń, które często pojawiają się, tym razem pozytywnych zmian w liczbie kandydatów do kapłaństwa, jest tłumaczenie ich efektem. Efektem Jana Pawła II, efektem papieża Franciszka. Dla przykładu rocznik statystyczny, który cytowałem na początku, wspomina, że na początku pontyfikatu Jana Pawła II nastąpił w Polsce systematyczny wzrost liczby duchowieństwa, szczególnie diecezjalnego. Analizując szczegółowo dane statystyczne liczby księży diecezjalnych z okresu Jana Pawła II, wysoki przyrost kapłanów o 59% w skali Polski stanowi oczywiście odzwierciedlenie sytuacji w poszczególnych diecezjach. Nie bez znaczenia jest także charyzmat osoby błogosławionego wówczas Jana Pawła II. Podobnie mówi się o papieżu Franciszku i tym podobne. Czy taka hipoteza znajduje potwierdzenie w danych? Na tym wykresie mamy ponownie promil, jaki stanowią kandydaci na kapłanów do ogółu osiemnastolatków. Trochę zmieniłem zakresy czasowe. Gdybyście na podstawie samego kształtu tego wykresu i hipotezy o wpływie charyzmy Jana Pawła II na wzrost liczby powołań kapłańskich mieli przyjąć, w którym momencie ten pontyfikat się zaczął. Wzrost zaczął się zasadniczo w tym momencie. Jakiś czas osiągnął maksimum i następnie rozpoczął się spadek. No myślę, że można by obstawiać, że gdzieś tutaj jest moment śmierci papieża. Czy tak było w rzeczywistości? Proszę Państwa, pontyfikat Jana Pawła II zaczął się w roku 78, a zatem w tym momencie. Skończył się w roku 2005, a zatem w tym momencie. Czy zatem pontyfikat tłumaczy cokolwiek? Widzimy, że wzrost zaczął się znacznie wcześniej, w roku 70, 71. Również pierwsze załamanie nastąpiło na długo przed śmiercią Jana Pawła II w roku 89. Można też próbować tłumaczyć faktem śmierci Jana Pawła II późniejszy spadek, chociaż nie jestem pewien, czy wcześniejszy wzrost.
Pytanie, z czego wynikał ten jednoliniowy niemalże wzrost między rokiem 70 a 81? Kluczem do tego jest, proszę Państwa, sytuacja wewnętrzna. Po objęciu władzy przez komunistów pierwotnie nowy reżim przyjął bardzo antagonistyczne nastawienie do Kościoła katolickiego, usiłował go zdezintegrować, usiłował rozbić wewnętrznie, tworząc alternatywne formy w postaci księży patriotów chociażby, czy wspierając środowiska antagonistycznie nastawione do prymasa Wyszyńskiego. Sytuacja zmieniła się po roku 1968. Do tego momentu jeszcze władze komunistyczne miały nadzieję, że wychowane w nowym systemie pokolenie młodzieży jednoznacznie poprze nowy ustrój, zatem, że uda im się stworzyć nowego człowieka. Rok 68 i zamieszki studenckie z nim związane w Polsce, które miały jednoznacznie patriotyczny charakter skierowany przeciwko nowemu ustrojowi, uświadomiły władzy, że w ten sposób z Kościołem się zwyciężyć nie da. Od momentu objęcia władzy przez Edwarda Gierka zaczęła się nowa strategia postępowania z Kościołem, która była korzystna dla obu stron. Kościół uzyskiwał pewną przestrzeń działania pod warunkiem, że będzie trzymał się z daleka od polityki. Zresztą już od czasów kardynała Wyszyńskiego księża musieli składać ślubowanie na wierność nowemu ustrojowi. W związku z tym nie wypowiadali się wprost przeciwko nowemu ustrojowi, nie usiłowali go w żaden sposób obalić czy wspierać działań zmierzających do jego obalenia. Ilekroć wybuchały jakiekolwiek zamieszki w Polsce, Kościół zawsze stał na stanowisku, że należy chronić polską krew, wstrzymać się od jakiejkolwiek przemocy, co oczywiście było bardzo korzystne dla władzy komunistycznej. Można powiedzieć, że zachodziła swoista, niezbyt przyjazna relacja mutualizmu. Kościół uzyskiwał przestrzeń, uzyskiwał pozwolenie na budowę nowych kościołów. Z drugiej strony władza komunistyczna uzyskiwała pewną legitymizację. W tym sensie, że nawet Kościół, który, no wiecie, nie lubi nas, no nie może nas lubić, mimo wszystko nie nawołuje do obalenia nas, uznaje nasze istnienie jako coś realnego, jako coś, co trzeba akceptować. Więc i wy powinniście tak robić. Decyzja o wstąpieniu do seminarium w latach 50. czy 60. była równoznaczna z opowiedzeniem się przeciwko systemowi, przyłączeniu się do organizacji, którą system zwalcza. Sytuacja zmieniła się właśnie w roku 1970. Oznaczało to już przyłączenie się do organizacji, którą rząd toleruje, którą jakoś nawet wspiera, czy przyzwala na jej działanie. Przecież ludzie widzieli, że Kościół dostaje pozwolenia na budowę kościołów.
No i oczywiście wiązało się to z pewną stabilną ścieżką życiową. Nie groziło już, jeśli się człowiek nie mieszał do polityki, nie groziło zatrzymanie przez milicję, nie groziło zasadniczo spędzenie iluś lat w więzieniu. Innymi słowy, młody człowiek, który rozważa decyzję wstąpienia do seminarium, przeprowadza pewną kalkulację z tyłu swojej głowy, bo nie twierdzę, że zawsze robi to świadomie. W każdym razie musi rozważyć, co on z tego będzie miał, jakie będą tego koszty i jakie z tym wiąże się ryzyko. Dlatego wzrost liczby powołań w latach 70. wynika moim zdaniem właśnie z tego, że zmiana kursu reżimu wobec Kościoła oznaczała w tej wewnętrznej kalkulacji kandydata na kleryka obniżenie czynnika ryzyka. I w związku z tym bilans okazał się być dla większej liczby młodych mężczyzn dodatni, co skłoniło ich do podjęcia tej decyzji. System komunistyczny był korzystny dla Kościoła także na parę innych sposobów, o których powiem innym razem. W każdym razie widzimy wyraźnie, że załamanie się tego systemu postawiło Kościół w zupełnie nowych warunkach, o których niezbyt dobrze udało mu się przystosować, jak o tym świadczą dane.